Gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że jestem w stanie zrobić bigos mojego taty w trzydzieści minut zamiast w trzy dni, zostałabym królową polskiej kuchni. Uruchamiam przepis w urządzeniu, a on już prowadzi mnie krok po kroku. Sprawdzamy składniki. Kiszona kapusta, kiełbasa, łopatka wieprzowa, szynka wieprzowa. Dwie cebule już posiekane, dziesięć suszonych grzybów, wcześniej już namoczonych, przyprawy, krok pierwszy już za nami. Grzyby zostały namoczone, rozgrzewam misę. Dodajemy łyżkę oleju. Zaczynam od cebulki. Po chwili dorzucam mięso. Łopatka wieprzowa, szynka wieprzowa. Jak łopatka z szynką się lekko podsmażą, dokładam kiełbaskę. Kiedy mięso już mamy zrumienione, dodajemy resztę składników. Kapusta, grzyby, woda i przyprawy. Zamykamy i gotujemy trzydzieści minut pod ciśnieniem. Tego nie ma w przepisie, ale jeśli lubisz, możesz dodać odrobinę koncentratu pomidorowego. Ja dodałam trzy łyżeczki. A Ty dodajesz koncentrat pomidorowy do bigosu, czy nie? Napisz w komentarzu.